23 stycznia 2022 roku, oddział 433F. Moi Państwo, gniazda jodłowe, gniazda, których powierzchnia niejednokrotnie sięga 3-4 arów. Jest tych gniazd dość sporo, kilkanaście sztuk jodłowych. To akurat są dwa gniazda, stąd wydaje się, że takie większe. Tutaj trzebieżowe wysiłki leśniczego. Ale do czego zmierzam? Otóż gniazd, jak powiedziałem, jest kilkanaście. Ciekawsze w tym wszystkim jest historia owych gniazd, bo moi Państwo, to dębina, którą na początku lat 90. postanowiono wyciąć, postanowiono ją tutaj przebudować. Założono, moi Państwo, gniazda. Pierwsze gniazda były obsiane jodłą. Ja już pokazywałem ten temat w jednym z moich filmów i pokażę dzisiaj jeszcze. Tak trochę może będzie na opak, ale idę akurat i po drodze tak to wygląda. Więc proszę Państwa, gniazda jodłowe obsiano. <laughs> Pierwsze gniazda obsiano najpierw jodłą. Nie wyrosło z tego nic. To jedno z tych gniazd. Bardzo proszę. Dość niewielkie były te gniazda, bo podobnie jak te, które pokazywałem jodłowe, tak i te miały powierzchnię kilku, czterech, pięciu arów. To gniazdo jodłowe. Tutaj nie ma, proszę Państwa, jodły ani jednej. Ja może znajdę takie gniazda, gdzie będzie tych jodeł może 4, 5. Tu natomiast późniejsze już gniazda jodłowe, że tak powiem, starsze. Proszę Państwa, dlaczego i na podstawie jakich dokumentów Nadleśnictwo Kraśnik na początku lat 90. powzięło decyzję o podjęciu, w tym wydzieleniu działań rębnych i wycięciu gniazd najpierw tych najstarszych jodłowych. Tutaj, gdzie jestem, też jest takie coś jak gniazdo jodłowe. Najpierw tych najstarszych jodłowych, gdzie jodły nie ma, i później tych kolejnych jodłowych, gdzie jodła jest, chociaż gniazda są bardzo małe. Moi Państwo, to jodła z lat 90., może końca lat 90., która powinna być w tej chwili jako 30, dwudziestokilkuletnie pnie drzewa dość wysoka. Nie jest niestety, ale to dlatego, że rośnie w takim właśnie zwarciu na gniazdach bardzo niewielkich, gdzie z boku ma dość znaczne ocienienie. Nikt nad tym tematem nie pracuje, nikt o to nie dba, żeby coś się zmieniło. Więc na jakiej podstawie Nadleśnictwo Kraśnik, ówczesna zastępca nadleśniczego pani Elżbieta Batorska zdecydowała o tym, że tutaj w tym właśnie drzewostanie ma się rozpocząć proces przebudowy.
Proces rębny. I co ciekawsze, moi Państwo, w latach 90. były tutaj dwa wejścia, są gniazda z dwóch okresów czasowych i później wszystko to, że tak powiem, zacichło, przepadło. Proces ten nie został kontynuowany. To dębina w tej chwili, nie wiem, mająca może około nawet i 90 lat. Trudno mi powiedzieć, jak to jest z tym wiekiem tutaj. Dębiną też trudno to nazwać, no ale jakkolwiek by nie było. Tak to napisane. I to, moi Państwo, żeby nie być gołosłownym, jest gniazdo jodłowe. Proszę bardzo. Ja pokazywałem te jodły już wcześniej. Ktoś to może wierzyć bądź nie wierzyć, o czym też mówiłem. To są jodły, które mają, moi Państwo, lat bardzo wiele, bo posiane zostały w latach 90. na początku tychże lat. Proszę bardzo, tu kolejne. Teraz zimą to ich troszkę więcej widać, tak? Tutaj mamy wyraźny dowód na to, że było to siane, bo widzicie Państwo, tutaj jest 1, 2, 3 takie jodły w takiej kępce. Tu są pojedyncze, pojedyncze, jak widzimy, pojedyncze tutaj jodły. Proszę bardzo. Tu jest też pojedyncza. Pojedyncza. Tutaj mamy kępkę składającą się z dwóch jodł. Proszę bardzo. Dwie. Tam dalej minąłem jedną i po mojej prawej stronie jest kolejna, tak? Proszę Państwa, jodły w stanie naturalnej, mogącej wydać tutaj nasiona w tym leśnictwie nie ma. Więc nie ma mowy, żeby obsiało się coś naturalnie. Nie praktykowano tutaj siewu jodły za wyjątkiem tego jednego razu. Proszę jeszcze jedno zobaczyć. Na środku gniazda, tego gniazda, nie ma nic, jest tylko grab. Jodła, która ocalała, jest po jego granicach, gdzie niegdyś była mniejsza trawa, nie wyniszczyła tej jodły. Bardzo proszę. Tutaj widzimy wyraźnie rząd. 1, 2 i tam dalej 3. I tutaj też widzimy, moi Państwo, kępy. Widać, że tutaj była ta siana. Proszę bardzo. Tutaj mamy jedną, drugą, tu jest dwie albo trzy obok siebie. Tutaj jest chyba trzy. Było to siane w takich kwadratach, prostokątach. Proszę bardzo, tutaj już zdążyło wyschnąć, bo, moi Państwo, rośnie to w takim habziu, w takich grabach. To wszystko, jak powiedziałem, jest lat 90. Ktoś nie musi w to wcale wierzyć. Kwestia jest, to nie jest kwestia wiary, to jest kwestia dokumentów, które gdzieś tam można znaleźć. Gdyby ktoś to przeciął, to być może z tej jodły, która tu rośnie, by coś jeszcze było. Na tym gnieździe jest tych jodełek Kilkanaście, może około 20, nawet 30 sztuk na tym. Na następnych nie ma nawet. Oczywiście późniejsze gniazda jodłowe, które miały trochę lepszy start, były trochę przypilnowane, porosły na takie to jodły, jak widzimy. Z tym, że więźba w tych gniazdach jest coś rzędu 70 cm, być może nie więcej. I stąd w tym tłumie, w tym gęszczu urosło, co urosło. Przyrosty są bardzo niewielkie, no bo drzewa mają cień dookoła siebie. Proszę Państwa, gniazda, powierzchnia gniazd, jak powiedziałem, rzędu 2, 3 arów, 4. Więc jak to się wydarzyło, że podjęto proces wyrębu i przerwano ten zabieg po dokonaniu dwóch wejść? Co się wydarzyło w międzyczasie, czy później, że postąpiono w ten, a nie inny sposób? Należało pytać by tych, którzy w owym czasie odpowiadali za to, co tu się działo w tym leśnictwie. Przede wszystkim zastępcę nadleśniczego, która jako osoba odpowiedzialna za gospodarkę leśną powinna rzeczy takie pamiętać. Moi Państwo, to jest gdzieś opisane, podpisane. No to są jakieś tam dokumenty, mniejsze, większe, ale są. I gdyby ktoś zechciał, a przypuszczam, że nie zechce nikt, ponieważ lasom ten temat ciąży. Ciąży tak jak wiele innych tematów związanych z tym, co się wydarzyło w leśnictwie Rudki. Jest przez lasy, leśnictwo przemilczane. Po prostu udajemy, że nas tutaj nie było. Kolejne gniazdo po sąsiedzku, proszę Państwa, to gniazdo jest starsze, nowsze, jodłowe. Tu po sąsiedzku jest starsze. To, co teraz widzi kamera, ten haber to gniazdo, a na dowód tego, że to gniazdo, to mając trochę lepszy wzrok niż kamera, <laughs> widzę, że tutaj mamy kilka jodełek. Ja, jak powiedziałem, kiedyś to sfilmowałem, pokazywałem, oczywiście zero odzewów w temacie było, no bo i po co się w tym odzywać. Proszę bardzo, jodełka. Tutaj, moi Państwo, jest jodełek 3. Tak, 3, jedna, tutaj, druga, trzecia. Tam jest dwie. Dowód na to, że tam jest jedna. Tu gdzieś z tyłu za mną jeszcze jedna. Tutaj jest dwie. Nikt mi w to nie uwierzy, bo trudno w to uwierzyć, że jodły te mają tyle lat. Ale ja tutaj znam takie jodły, co mają po lat 40 w tym lesie i nie dorosły do moich kolan, choć nóg specjalnie długich nie mam. Moi Państwo, gniazdo jodłowe, odnowione poprzez siew.
Wytężoną pracą ludzi, choć nie za pieniądze, bo w owym czasie robiły to, jak już kiedyś o tym mówiłem, robili to ludzie tutaj ze wsi. Jeszcze pamiętam kto i żyją ci, część przynajmniej z tych ludzi może opowiedzieć, jak to było i jak to wtedy sialiśmy tą jodłę. Proszę Państwa, i co? Wszystko to zmarnowało się. To jedno z tych gniazd tutaj, kolejne będzie jeszcze przede mną. Za mną wiele gniazd jodłowych starszych. Dębina. Moi Państwo, trzebieży też tutaj od lat nikt nie robił. Od bardzo dawna. Bo nie robił, no bo po co? Trudno powiedzieć, co to jest. Rębne, nierębne. Proszę bardzo. Posadzona, posiana w rzędach jodła. Jedna, tutaj będzie druga, tam dalej będzie trzecia. I tylko i wyłącznie dowód na to, że stoję w kolejnym gnieździe, w którym nic nie ma. Czy ktokolwiek logicznie rozumujący pozwoliłby sobie na taką gospodarkę, na marnowanie przestrzeni, na marnowanie czasu, w którym to czasie nic się nie wydarzyło? Moi Państwo, tutaj rosną graby, iwy i oto co widzimy to iwy i nic więcej. Tutaj, moi Państwo, urosłoby ileś sztuk jodły. Nie urosła ani jedna. I czyja to praca? Czyj to brak pracy spowodował to, że jest taka, a nie inna sytuacja? Przecież są ludzie, którzy w tamtym czasie byli za to odpowiedzialni. Ja pamiętam te wydarzenia, ja tu pracowałem. Byłem w tym czasie tutaj, nie pamiętam, czy jeszcze gajowym, czy już robotnikiem, bo różne były koleje mego leśnego żywota. Proszę bardzo. Nie twierdzę, że mnie nie było, że skądś tu się wziąłem. Nie, moi Państwo. Ja tutaj byłem, a nie jestem dlatego, że wiedziałem pewne rzeczy, widziałem. Nie o wszystkim chciałem milczeć. I jest, jak widzimy, gniazdo jodłowe.